Ewangelia według świętego Jana, rozdział trzeci, wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego szóstego. Kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim, a kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i po ziemsku przemawia. Kto z nieba przychodzi, ten jest ponad wszystkim. Świadczy on o tym, co widział i słyszał, a świadectwa jego nikt nie przyjmuje. Kto przyjął jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Ten bowiem, kogo Bóg posłał, mówi słowa Boże, a bez miary udziela mu ducha. Ojciec miłuje Syna i wszystko oddał w jego ręce. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne. Kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży nad nim wisi. Dobry wieczór. Witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj końcówka rozdziału trzeciego, to będziemy rozważać. I kochani, no to zaczynamy. Patrzymy wysoko, patrzymy w niebo. Dlaczego w niebo? No bo tam jest Bóg. Bóg jest w niebie, Pan Jezus jest w niebie, siedzi po prawicy swojego Ojca. Mamy tutaj napisane, że kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim, a kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i po ziemsku przemawia. No właśnie. Bardzo często modlimy się modlitwą OjczeNasz. I jest tam taki fragment: bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Czyli ci, którzy się modlą tą modlitwą, chcą, aby właśnie to, co jest w niebie, działo się i na ziemi. No ale to, czy coś dzieje się na ziemi, to jest to, co w niebie. No mam nadzieję, że nie, bo jeżeli w niebie jest to, co na ziemi, to przyznam się, nie wiem, po co iść do tego nieba. Ale wierzę, że w niebie są niesamowite rzeczy. I tak chciałbym, żeby to, co w niebie, działo się tutaj i na ziemi. Do tego wzywa nas właśnie między innymi ten fragment. Do tego też wzywa nas inny fragment, gdzie apostoł Paweł w liście do Kolosan w trzecim rozdziale i wersety pierwszy do czwartego jest tak napisane. Jeśli więc razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadający po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Gdy się ukaże Chrystus, nasze życie, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale. Słuchajcie, jeżeli my jesteśmy ludźmi wierzącymi, jeżeli jesteśmy chrześcijanami, to chcemy postępować tak jak Chrystus. My jesteśmy naśladowcami Chrystusa i patrzymy się i modlimy się właśnie do Boga, który jest w niebie. Chcemy przyjmować Jego wolę, bo właśnie bądź wola Twoja. Łatwo powiedzieć, ale czy zdajemy sobie sprawę, co jest wolą Bożą?
Wolą Bożą dla człowieka jest to, aby odrzucił grzech, aby odrzucił te ziemskie, cielesne postępowanie, te wszystkie przywary, te wszystkie grzechy. Więc łatwo powiedzieć, gorzej jest jednak wykonać. No bo nie ukrywajmy, wiele z tych przywar, wielu tych grzechów jest bardzo przyjemne i nie chcemy się z nimi rozstawać. Natomiast jeżeli jesteśmy chrześcijanami, to patrzymy się na to, co w górze i staramy się, mówiąc tak może kolokwialnie, niekoniecznie teologicznie, ściągnąć to niebo właśnie tutaj na ziemię. Niestety wiele osób, które zowią się wierzącymi chrześcijanami, nie wierzy zupełnie, że na świecie mógłby być pokój, że mogłoby być coś dobrego. Uważają, że jest to zupełnie nieosiągalne. No właśnie, my nie wierzymy Słowu Bożemu. Słowo Boże mówi, że jeżeli poddamy się właśnie temu Słowu, Pismu Świętemu, Jezusowi Chrystusowi, to będziemy mieć życie wieczne, chwale oraz w czci, którą da nam właśnie Ojciec. Podobne rzeczy czytaliśmy już w zeszłym tygodniu, też w tym trzecim rozdziale, kiedy Pan Jezus rozmawiał z Nikodemem. W dziesiątym wersecie, odpowiadając na to, rzekł mu Jezus: Ty jesteś nauczycielem Izraela, a tego nie wiesz? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, że to mówimy, co wiemy i o tym świadczymy, cośmy widzieli, a świadectwa naszego nie przyjmujecie. Jeżeli wam mówię o tym, co ziemskie, a nie wierzycie, to jakże uwierzycie temu, co wam powiem o sprawach niebieskich? My nie wierzymy jako ludzie tak zwani wierzący, że to, co w niebie, to, co w Piśmie Świętym, bo to jest ten, powiedzmy, kawałek, fragment właśnie nieba, który Bóg nam zostawił, że jeżeli poddamy się pod to słowo, to nasze życie zmieni się, a właściwie będzie zupełnie inne, będzie nowym. Ludzie na świecie mają własne pomysły i próbują wszystkiego. I za każdym razem okazuje się, że może przez chwilę ten pomysł był dobry, ale potem znowu okazuje się kiepskim, złym i szukamy czegoś nowego. Ludzie nie chcą przyjmować i podporządkować się Słowu Bożemu, tego, co Bóg nam tutaj zostawił. I oczywiście ludzie zupełnie niewierzący zupełnie do tego nie chcą podejść i to można by było powiedzieć jest normalne. Ale jak wiele osób wierzących nie chce podporządkować się pod Słowo Boże. Co mam na przykład na myśli? Jak wiele jest grzechów w Kościele, z którym się nic nie robi, który zamiata się pod dywan, gdzie się przymyka oko. A przecież Słowo Boże mówi, że odrobina kwasu zakwasza cały zaczyn, czyli najmniejszy grzech, który zostanie pozostawiony w Kościele, spowoduje, że cały Kościół zacznie grzeszyć, łącznie z tymi starszymi, łącznie z tym najbardziej wierzącym pastorem. Tak mówi Słowo Boże.
Słuchajcie, czemu w to nie wierzymy? Czemu cały czas próbujemy pertraktować tym grzechem i wchodzić w kooperację, zamiast go właśnie wyplenić? Czemu nie wierzymy, że w niebie nie ma grzechu i bez grzechu można żyć? Dlaczego tak mówię? No właśnie, przecież kiedy jesteśmy wierzącymi, w naszym życiu nie ma grzechu. Kiedy narodziliśmy się na nowo, to w naszym życiu nie ma grzechu. Człowiek narodzony na nowo nie grzeszy i postępuje dokładnie tak, jak jest w niebie. Żyjąc jeszcze tutaj na ziemi, ma życie wieczne, jest uczestnikiem tego Królestwa Bożego i nie grzeszy. Wiem od razu, no jak to nie grzeszy? Każdy grzeszy. To, że upadnie czasami, to się oczywiście każdemu może zdarzyć. Ale to nie jest jego naturą, ani nie jest jego przeznaczeniem, ani jego myślą. Bo kiedy upadnie, to on wie, że zanim właśnie wyląduje jeszcze na tych deskach, na tej glebie, to że zgrzeszył i już przeprasza Boga i prosi o wybaczenie. No bo tak jest w niebie. W niebie nie ma grzechu. Pismo Święte dokładnie to opisuje, to co jest w niebie i chce nam dać i pomóc, abyśmy mogli żyć jeszcze tutaj na ziemi właśnie w ten sposób. Na samym końcu, trzydziesty szósty werset jest napisane: kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży nad nim wisi. Gdybyśmy popatrzyli do Greki, to moglibyśmy tam przeczytać, kto zaś nie słucha Syna, bo to słowo również możemy przetłumaczyć jako słuchać, czyli usłyszeć coś, uwierzyć, ale też poddać się to i zastosować w swoim życiu. Więc kto zaś nie słucha Syna, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży nad nim wisi. Kochani, podstawmy sobie teraz za X-a to, co właśnie nam wyszło. Mówiliśmy, że Pan Jezus jest Słowem. To Słowo mamy tutaj zapisane. I teraz, kiedy my nie wierzymy temu Słowu, które czytamy, które jest zawarte w Piśmie Świętym, to tu jest napisane, że nie ujrzy życia, ale gniew Boży nad nim wisi. Kto wierzy, kto poddaje się w to, pod to słowo, kto słyszy i słucha i wykonuje, ten ma życie wieczne. To jest bardzo ważne. Wiele osób może powiedzieć, ja w to nie wierzę, ja nie wierzę, że to zostało napisane, zostało to właśnie niezafałszowane i tak dalej. Nieważne, co myślisz w dzisiaj, dzisiaj, jak to będzie, czy wierzysz, czy nie wierzysz. Przyjdzie koniec. Czy to będzie koniec świata, czy to będzie twój koniec. Po prostu umrzesz.
I na końcu będzie sąd. I sądzić będzie Jezus Chrystus na podstawie właśnie Słowa, na podstawie Pisma Świętego. I nieważne, czy ktoś wierzył, czy nie, to Jego osądzi Pan Jezus Chrystus. Na podstawie tego Słowa. Jeżeli nie uwierzyliśmy, jesteśmy potępieni i gniew Boży spadnie na nas. Ci, którzy wierzą, którzy poddają się pod to Słowo, mają życie wieczne. I to już dzisiaj na ziemi. Mogą żyć właśnie jak ten, który właśnie jest w niebie. Może się wyda trochę takie filozoficzne, ale proponuję, zatrzymajcie się tutaj na chwilę. Jeszcze raz przeczytajcie ten fragment i zacznijcie wierzyć Pismu Świętemu. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy.
Drogi słuchaczu, proszę, nie zapomnij zasubskrybować kanału, dać kciuka w górę i zostawić komentarz. Podziel się tym podcastem z innymi, bo tak przyczyniasz się również do szerzenia Ewangelii Pana Jezusa Chrystusa.